Dzień dobry, vlogmas dzień ósmy. Zimno niemiłosiernie, jak to w grudniu potrafi być. No to moi drodzy, czas na kalendarz. Dzisiaj pomocnik bardziej włochaty i czteronożny. Mm, ósemeczka, piątkę wyjmę, żeby było łatwiej. Hopsa. Dam jedną ręką radę, czy nie? Dam. I cóż, cóż tu będzie? Uwaga, uwaga, wyjmuję. Cienie? Chyba bardzo ładne cienie. Honey, honey. Shadow Palette, czyli cienie. Fajne. To co, zrobimy swatcha? Przepraszam, będę potrzebowała do tego ręki, więc chwilę cierpliwości. No, intensywne, szczególnie ten złoty i czarny. Brąz taki sobie, o, ale może źle go nałożyłam. I srebrny też spoko. A tutaj jest pomadka z Chińczyka, która dzisiaj przyszła. Później Wam pokażę, jak wygląda. Teraz się kalendarzujemy. Hmm? A tutaj jest moje zamówienie z taniej książki. I muszę powiedzieć, że to jest e, kompendium prezentu idealnego dla osoby, która lubi notować, um, jara się bujo, czyli e, bullet journalami, która lubi planować na papierze, która lubi robić notatki. I moi drodzy, skoro o notatkach mowa, to musi być świeczka. Polskie świece z ładnym knotem drewnianym. Przyjemny zapach. Te drewniane knoty fajnie strzelają. Zobaczymy, czy ten również będzie. Jest bardzo zimna, więc na razie nie będę jej odpalała, ale wieczorem jak najbardziej. Zapalam taką świeczkę wieczorem, zresztą pokażę później. I startuję z zawartością. Pamiętacie, jak sobie kupiłam w Biedronce różowe bujo? Kupiłam drugie, ono jest fenomenalne. E, moje miało, widzę, że tutaj też są szablony. <clears throat> W ogóle, jeżeli lubicie rzeczy papiernicze, Interdruk, super firma, fajne rzeczy robi do bujo, jak najbardziej warto tam zajrzeć do nich, co mają i ja od nich biorę. O, to jest moja zakładka magnetyczna. Ładna? Cześć, mamo.
Dzień dobry.
Co to jest?
Zakładka magnetyczna.
Jak to magnetyczne? Bo co?
Zaraz Ci pokażę. Za sekundę. <clears throat> Dalej pokazuję. Pastelowe zakreślacze. Mamo, czy możesz nie tak...
Nie trzymaj ludzi niepewności, od razu się pokaż.
Widzicie, u mnie się nic nie da ukryć. Markery do kaligrafii. Jaka ty jesteś subtelna. <clears throat> Oferta e, B P L. B P L jest to sklep córka taniej książki. Dwie zakładki. No dobrze, ale teraz przejdźmy do konkretnych rzeczy. Trochę mi przeszkadzasz. Dobrze, poczekamy, aż mama skończy, dopiero ja wam opowiem. Wiecie, cierpliwość moja musi być bardzo, ale to bardzo mocno rozbudowana.
Proszę bardzo.
Dobrze, wracając, jeżeli... No nie mogę, no nie mogę z tą babą, oddawaj. Masz gazetkę sobie tą przejrzyj, bo ta może cię bardziej interesować. Wracając, jeżeli e, jesteśmy już przy etapie bujo planowania w papierze, zarządzania swoim czasem, swoimi nawet czasami marzeniami, planami w bullet journalach, to kaligrafia, zeszyt ćwiczeń z kalką, bardzo przydatna rzecz. Wiecie, bo planować to jedno, a żeby to ładnie wyglądało jeszcze, wiecie, tak artystycznie jak na Pinterestie, to jest zupełnie inna sprawa, więc ja się już kilka razy przymierzałam do tego i nawet chyba Wam opowiadałam, że chciałabym bardzo pobawić się trochę kaligrafią i rozwinąć swoją umiejętność ładnego pisania. Więc prezent dla siebie kupiłam. Co tutaj dalej jest? To jest z Wilgi kaligrafia. Z Wilgi? Mhm. O tym już słyszałam i to u kilku osób widziałam, więc jestem bardzo ciekawa akurat tej książki. To jest również zeszyt ćwiczeń, z tego co pamiętam. Mhm. Wiecie, dlaczego uważam, że to jest fajny prezent? To jest fajny prezent zarówno dla młodej osoby, nastolatki, e, ponieważ na ogół młode dziewczyny idą w tę mańkę kaligrafii, ozdobnego prowadzenia notatek i tak dalej. Ale jeżeli ktoś naprawdę lubi trochę tak podłubać sobie na kartce, to nie ma wieku, który nie byłby odpowiedni na rozpoczęcie przygody z bullet journalem.
Jakie to jest wydawnictwo? A, to jest Znaku. Dalej, Bullet Journal, sto jeden pomysłów na zaplanowanie stron. Tu wskazówki, jeżeli brakuje nam inwencji twórczej.
Nie rób wiatru.
Przepraszam, zawiało cię? <clears throat> Wydawnictwo Publicat. Tysiąc wzorów rysunków do Bullet Journal. I to chyba też Publicat. No właśnie. Kto tu rzuca? I największa pozycja. Sztuka rysowania, kaligrafia. Jaki chomiczek piękny. Chomikołaj to jest. Ja ogólnie jestem fanką newsletterów taniej książki. Moltani. Kokosanki. Nie no, dobrze są. <laughs> Umieją w marketing. To są zwykłe zakreślacze. Gdzie się już tam dobierasz? Jak niedźwiedź do pasieczki? Dobrze, co tu mamy? Tu mamy... Oj, konkretna to jest książka. Ja wam powiem, że nie dość, że ładnie wydana. Trochę mi przeszkadzasz. Mamo, zaraz porwiesz. No proszę. Oj, dziewucho, dziewucho. Jest bardzo konkretnie wydana, w grubej oprawie, z ładnymi, kolorowymi ilustracjami. O, dziękuję, możesz prezentować. Dzisiaj pan tata się zdeklarował, że mnie podmieni na wieczornym spacerze z Kirą, więc ja mogę sobie posprzątać w tym czasie w pokoju. Dobrze, bo już zaczyna chłopa, baby z dziadem brakować, chłopa z kobietą chciałam powiedzieć. Oj, ten mój móździu czasami odwala różne dziwne numery, fikołki. No dobra, więc posprzątam sobie w pokoju, odpalę sobie świeczkę. Dzisiaj planuję obejrzeć u Anciak z Vlogmasy. Wiem, że jest w Nowym Jorku i jestem mega ciekawa, jak to tam wygląda, e, przygotowanie do świąt, jak z atmosferą świąteczną. Może mi się troszeczkę to udzieli. Oby. No dobra. To biorę się za sprzątanie, bo łatwo nie będzie. Chciałam zrobić też porządek w pędzlach i tak sobie pomyślałam, um, że fajnie byłoby zro- spróbować zrobić makijaż tym, co jest w kalendarzu adwentowym z Makeup Revolution. W sumie jutro będzie już dziewiąty dzień, więc może jutro. Kto wie, spróbujmy. Wiecie, ja nie lubię czerwonych szminek. One mi strasznie powodują um, taki żółty odbiór zęba.
W większości ludziom nie trzeba mieć wybitnie białe, żeby czerwona szminka dobrze wyglądała na zębach. Podobno są odcienie, które nie sprawiają tego wrażenia, ale myślę, że ten czerwony, który jest w kalendarzu, jest to taki typowy czerwony, który będzie robił żółty kły. Ale spoko. Zrobimy makijaż. Tutaj szły wielkie kalkulacje. Z panią mamą rozpisałyśmy sobie całe święta na poszczególne dni, na Wigilię, na posiłki. I zrobiliśmy listę zakupów. Że taki zakup? No tak, taki zakup również poczyniliśmy. I jest nam potrzebny.
To, to dla mnie, ja będę popijać sobie.
Dobrze, proszę bardzo, jeżeli masz taką potrzebę, to śmiało. A, natomiast lista zakupów jest zrobiona. Nie jest jakaś super opasła na szczęście. No mała też nie, ale
Ale takie drobiazgowe rzeczy.
no wydaje mi się, że całkiem sensownie.
No ale troszkę mamy, bo mamy mięsko, mamy grzybki, no takie...
No myślę, że tą samą podstawę, tą bazę do wszystkiego mamy. Trzeba dokupić drobiazgi typu zakwasy, um, jakieś pieczywo, no i karp. Naprawdę nie wiedziałam, że karp to nie jest tak stara tradycja wigilijna, że ona powstała u nas w ciężkich czasach P R L u, a wcześniej było bez rybek. No, podobno tak, ja nie wiem. Sprawdzałam gdzieś tam na internecie i tak mi internet podpowiedział. Mamo, czy potwierdzisz?
Yy, to znaczy ja...
Chodź bliżej telefonu, bo cię nie słychać będzie. Musisz jeszcze bliżej, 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 bliżej.
To znaczy ja, odkąd pamiętam, to ten karp był.
Był u was?
Tak. No bo był.
Bo według tradycyjnej naszej kultury, inaczej, inaczej, prze, źle. Według e, naszej kultury i tradycji potrawy mają być bezmięsne i postne, czyli ryba teoretycznie nie powinna pojawiać się na stole wigilijnym.
To znaczy tak, tak szczerze mówiąc, no tak szczerze mówiąc, to nie wiem, od kiedy były ryby.
Mogę ci pokazać, bo dobrze wyglądasz.
Bo wcześniej, za mojego takiego dziecka, to byli ludzie bardzo biedni, średni, tak może jak i teraz.
No.
Ale większa była bieda jednak, nie, nie jak teraz. Była większa bieda. I te wigilie to były czysto wigilie, naprawdę.
No i to podobno jest w naszym...
I był taki czas, czas przedwigilijny, że tam naprawdę się nie jadło ani ptasiego mleczka. To jak się dopadło w święta, to było wszystko <laughs> tak, do... nawet ta wigilia to była przepyszna, ale rzeczywiście była chuda ta wigilia.
Ale była ryba, czy nie było?
Była ryba.
Była.
Była ryba. Jak ja już pamiętam, to ten, była ta ryba.
Mhm. No dobrze, no ale podobno nie leży w naszej e, tradycji e, jedzenie ryby i jest to wynik e, komunistyczno-perelowski, dlatego że wtedy o, ciężko było o wszystko, a ryba i karp był łatwo dostępny. I dlatego na Wigilię...
No nie, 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 ej, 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 wróć z tym czy ciężko dostępnym.
Ej, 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 wróć! Co tutaj za historia opowiadasz?
Był czas, że wszystko było, tylko że pieniążków nie miałaś, jakie byłaś.
Aha.
Dopiero wiesz, już teraz tak
Późne.
przed samym waszym urodzeniem to naprawdę nic nie było. Ale wcześniej to było, było.
Tylko kasy nie było.
Tylko kasy nie było.
No.
To takie życie, no a, a, a kiedy tam nie było tej ryby, to ja nie wiem, nie pamiętam.
Zawsze czegoś brakuje. Jak nie pieniędzy, to produktów. Nie pamiętasz. No dobrze. Czyli mama jak żyje, tak zawsze...
No śledzie pamiętam, że były w gazecie pakowane, to na pewno pamiętam.
Tak?
<laughs> Tak. I na pewno wiele osób w moim wieku pamięta, jak w gazety się pakowało i do lodówki gdzieś tam, czy tam na balkon gdzieś, ale to były w gazecie pakowane. I, i ciekawa jestem, no z twojego wieku to na pewno nie, ale rodzice tych twoich znajomych, czy pamiętają, jak były śledzie w gazetę pakowane?
Ale to nie lepiło się? Nie było takie fujka?
Ale to śle- nie było tych śledzi płatów, tylko śledzie całe, przepyszne, tak, przepyszne śledzie całe były.
Aha, czyli ryba. Mhm. No dobrze.
W gazecie pakowane.
Chyba dobrze wspominasz, bo widzę, że jesteś uśmiechnięta na to wspomnienie.
<laughs> Nie, no bo się śmieję, no, że całkiem inny świat się zrobił. To za małe, a jak moja babcia by tu siedziała, o, to dopiero by <laughs> opowiadała. Babcia, dziadek, jakie czasy oni mieli, jakie wigilie były. Ja to już się urodziłam tam w całkiem,
No i wy się bardzo szybko przeprowadziliście do miasta, nie?
no szybko. Bo właśnie w takich, w tych moich dziecinnych to wieś była biedna. O, nie było tak jak teraz. Ale dobrze, że teraz jest tak jak jest, no. To chociaż mam bogate sąsiadki na działce.
<laughs> Nie wiem, kogo masz na myśli.
Parę sąsiadek.
Jeszcze nowa ci się szykuje. W sumie to sąsiad. Za płotem.
Kto? Kto? Za płotem?
No, kto kupuje za płotem?
A, no to, to, to słuchaj, to jak tam...
Traktuje jak swoje, to moje przecież. <laughs>
<laughs> Tak, no przecież to, co, co tam jeżdżę, to też, że jest nieprzypisane. No to co, ale to co, że będę sobie siedziała tam do śmierci, ale to jest twoje, no.
Nie no, ziemia będzie Kuby. Na Kubę kupujemy.
No ale to, co siedzimy, yy, to będzie wasze, no o.
No, no tak.
A jak wy sobie to zrobicie?
Nie, wydaje mi się, że sensownie jest, żeby Kuba miał takie poczucie, że też ma coś tam swojego tam.
Oczywiście, no dlaczego nie?
Dlatego y, to będzie Kuby własność.
Dlaczego nie? Niech będzie.
Czas na nadrobienie kalendarza. Świąteczny elf już idzie i będzie pomagał.
Najpierw.
Ósemkę, ósemkę już otwieraliśmy, więc dziewiątka, dziesiątka...
A co było w ósemce, bo nie pamiętam.
Yy, cienie. A bo, cie, bo ty nie otwierałaś, sama otwierałam.
A, a to pokazuję. Nie ma tak.
Aha.
Beze mnie się tu nic w tym domu nie robi.
Przepraszam.
No. O, jak byłam młoda, to tym się bardzo malowałam. To był mój ulubiony.
No właśnie. Właśnie.
Do okienka. Dobra.
Ktoś tu chce wejść.
Y, na którym dniu skończyłaś?
No, dziewiątka, dziesiątka, jedenastka, dwunastka.
Aha, dziewiątka, poczekaj, zobaczymy. Y, dziewiątka, raz.
Dziesiątka.
Dziesiąteczka, dziesiąteczka, dziesiąteczka. Nie ma dziesiąteczki. Raz.
Jedenastka.
No, pokazuj, pokazuj. Gdzie jedenastka? Tu, tu, tu. Następna.
Dwunastka.
Piętnastka, trzynastka, trójka. Gdzie dwunastka? Ma dwunastki.
Jest.
Nie ma.
Znajdź dwadzieścia pięć, a dwunastka sama się znajdzie.
<laughs> Dwadzieścia cztery mogę znaleźć.
Nie. Brawo.
Dobra.
No dobra, ale po kolei. Najpierw dziewiątkę otwieraj.
Hop.
Bardzo proszę tutaj, żeby było ładnie widać.
Kira, coś dla ciebie.
O nie, wiem co to będzie w takim razie. Czy to jest gąbeczka do makijażu?
Tak.
O, trzeba uważać, bo Kira uwielbia...
Kircia.
Nie, mamo, no gdzie? I po co jej pokazywałaś? Kira już jest gotowa. Nie, nie, Kira moja uwielbia mi te gąbki podbierać. Wprawdzie nie zjada ich, ale bezcześci totalnie. Dziew- dziesiątka.
Dziesiątka.
Chusteczka do nosa. Pędzelek?
Czy możesz bardziej na środku pokazywać? Bardzo dziękuję.
Pędzelek? Otworzymy?
Tak, tak, otwieraj. O, pędzelek.
Kircia, pędzelki też lubisz.
Nie, do pędzli nie leci. A pokaż jaki? Końcówkę pokaż. Taki trochę skośny, syntetyczny. Hmm, no dobra, niechaj będzie. Nie wiedziałam, że tu są też pędzel. Fajnie.
Jedenastka była.
To była dziesiątka.
Dziesiątka.
Dziesiątka była tu. Mhm. <clears throat> Mhm.
Jedenastka.
Obstawiam na jakąś szminkę. Zgadłam? Tak, o jaki ładny kolor. Zadowolona jestem z tego kalendarza. Nie był super tani, ale e, w sumie też drogi nie. Jak patrzę, że są te kalendarze po tysiąc, tysiąc z kawałkiem, no to to już przekracza moje wyobrażenia o kalendarzu adwentowym, ale jak za swoją cenę bardzo fajne. Południowy spacerek z Kirą. Troszkę śniegu już się pojawiło. Jak widzicie, Kira nie jest ubierana. Raz, że ma awersję do ubranek po zabiegu sterylizacji, gdzie musiała chodzić w kaftaniku przez długi czas. No i źle ją... I ma bardzo złe skojarzenia. Raz, że ten kaftanik był strasznie ciasny dla nią. O, dwa, że no wiadomo, ona nie była w dobrej kondycji i formie przez okres rekonwalescencji. I teraz jak ma coś założyć na siebie, to jest niefajnie, no mówiąc wprost. Ale też ładnie nabrała ciała. O, ładnie nabrała ciała i ten klimat nie jest jej w żaden sposób na razie straszny. A tu mamy wróbli krzak. Zatrzęsienie wróbelków. Ja nie wiem, czy na pewno to są wróble, czy to nie są kopciuszki. Skończę tak, jak zaczęłam. Kurczę, jak zimno. Bardzo. Czy pani chce coś dodać?
Chce pani coś dodać?
Mm, mm.
Dobrze, to dzisiaj się już żegnamy. Byłam z Kirą przed chwilą na dworku, więc mogę powiedzieć z pierwszej ręki informację, że jest niemiłosiernie zimno i nieprzyjemnie, osiąple na tempo, na tem, tem, na tempę, na tempę, na termometrze. O to mi chodziło. A nie jest tak niska temperatura jak odczuwalna, ale odczuwalna jest Syberia. Wychodziłaś dzisiaj? A byłaś!
Tak, tak.
Kurczę, nie trafiłam tym razem. Ech, ale mam wrażenie, że rano było cieplej niż jest teraz. No dobra, nie będziemy gadać o temperaturze, e, jaka jest, każdy widzi za oknem. To do zobaczenia. Pa!